Siema wariaty. Lecimy z zapowiedziami Bundesligi. Najpierw zdrówko. I się napij, żeby nie usnąć. Dzisiaj nie ma Bundesligi, bo jest Wielki Piątek. Lecimy na sobotę. Mainz, Werder. Mój typ zwycięstwo Mainzu. Leverkusen grał u siebie z Eintrachtem Frankfurt. Bayer Leverkusen. Typuję zwycięstwo Bayeru Leverkusen. Muza musi być do zapowiedzi. Dalej. Dortmund, Union Berlin. Dortmund u siebie w Der Klassikerze rozwaliliśmy. cztery do dwóch. Mój typ zwycięstwo Borussii u siebie z Unionem. Augsburg z Kolonią. Krótko i na temat, Augsburg wygra. I ostatni mecz sobotni o piętnastej trzydzieści. Freiburg zagra z Bayernem. Ten Freiburg to naprawdę mamy pechowy. Na Allianz Arenie z nami wygrali pierwszy raz w historii dwa do jednego. Wywalili nas z Pucharu Niemiec. Przeszli do półfinału. Mój typ, mój typ pierwszy to zwycięstwo Freiburga. Typ drugi remis. Ale stawiam, że Freiburg pokona Bayern. Dlaczego taki typ? Dlatego, że Freiburg grał u siebie i na pewno będą chcieli też wygrać. Nie wiem, co się po Bayernie spodziewać, ale typuję zwycięstwo Freiburga. Hertha z Lipskiem. Myślę, że Lipsk się odrodzi, ale nie muszą. Tutaj typuję na remis. I niedzielne mecze. Borussia Mönchengladbach zagra z Wolfsburgiem. Mój typ wygrana Borussii. Bochum, Stuttgart. Bochum. I ostatni niedzielny mecz Hoffenheim, Schalke. Hoffenheim. To były zapowiedzi Bundesligi. Teraz zapowiedź Ligi Mistrzów. Benfica z Interem. Mój typ, mój typ zwycięstwo Benfiki. Manchester City z Bayernem. Tutaj typuję zwycięstwo Bayernu. Może się już w końcu przebudzą i ugrają dobry wynik. Środa. Milan Napoli. Typuję zwycięstwo Milanu. Real Chelsea. Typuję, typuję zwycięstwo Realu. Czwartek jest Liga Europy, Liga Konferencji. Lech Fiorentina. Tu typuję zwycięstwo Fiorentiny. Dlaczego? Bo Fiorentina ma dobry zespół. Dlaczego nie polski zespół? To się wszystko okaże. A jakby Lech ugrał remis, to będzie dobrze. Zresztą będziemy widzieć, ale typuję zwycięstwo Fiorentiny. Manchester United Sevilla. Tu typuję zwycięstwo Manchesteru. Juventus Sporting Juventus, Bayer Leverkusen Union Leverkusen. Typuję zwycięstwo Feyenoord z Romą Feyenoord.
To było na tyle. Życzę wszystkim wesołych świąt wielkanocnych. Pojedźcie dobrze, popijcie. Dobrze się wodą polejcie. Jutro lecimy z Freiburgiem. Mam nadzieję, że się odrodzą. Jak się nie odrodzą, to naprawdę będzie wielka następna krytyka, ale ja oczywiście po tym meczu zabiorę głos. Powiem, jak było. Kolejny materiał wideo nagram na mój, na, na mój kanał. Jeden i na kanał drugi. Tu nie będę owijał w bawełnę. Też pojadę po tym meczu. Jak to się mówi, ostro będzie. Będzie ostra krytyka. Weźmy się w końcu garść i zacznijmy grać to, co kurwa należy. Bo tego się paździerza nie dało oglądać sobie we wtorek. Dlatego wierni po zwycięstwie, dumni po porażce. Jutro lecimy miasta mija. Owkies do boju. Forza. Dierotem kropka p l. Pokażmy jutro dobry futbol. Tu. Całuję ten klub. Tu jest w moim sercu. Ale macie zacząć grać. Przypominam. Do boju jutro. Owkiec, miasta mija. Piąteczka, żółwik. Cius.